O, i to tyle. A! Dobra, właśnie na górę, właśnie na górę! Dobra, jestem bezpieczny. I tak ma ta walka wyglądać? To super. Ech, przed nami kolejna postać. Ale pierwszy raz ją robię, tak? <laughs> O nie, to nie będzie dobre. Bo nie znam jej za bardzo umiejętności, więc przydałoby się najpierw pouczyć jej różnych ataków, żeby wiedzieć, co ona robi. Ła! Dobra, jakieś dasze robi, to mi się nie podoba. Ale H P jej schodzi. Co ona taka mięciutka jest? Idź mnie z tą miotłą. <laughs> No jakimś piórkiem miotła, co to jest? Nie wiem, macha. To na środek robi, co tam robisz? Wiem, że się kopiujesz. Nie mów, że to ten moment. Kurde, i wykrakałem. O nie! A, <laughs> ja muszę wokół niej tylko się kręcić, ała! Bo ja chyba innymi atakami niż moimi ognistymi nie mogę jej zaszkodzić. A, <laughs> a ich jej trochę dużo jest. Ej, za dużo was jest. <laughs> Czterech na jednego, nie pasuje mi to. Ła! Ej, muszę się trzymać się ich blisko. <laughs> No ale tam i tak strzeliło, że no, z kapci wyleciałem. Ach, kolejny irytujący boss. <laughs> Dobra, bo przy niej trzeba wykonywać dużo uników, szczególnie w tej drugiej fazie. Ała! Ała, to mi, <gasps> to mi za dziesięć kap obrażeń sprzedało. Co jest? Tak nie powinno być. Dobra, postaramy się ją bić teraz cały czas. <laughs> Obawiam się, że ta faza, gdzie ona się przepoczwarza, występuje kilkakrotnie, że tak naprawdę jak ją raz zbije, to później znowu przejdzie na tą fazę, więc... Okej, okay, zapomniałem, że jeszcze wtedy zadaję obrażenia. <laughs> Niedobrze. Fajny początek, uwielbiam. Dobra. O! U! Ja nie zostałem. <laughs> Było bardzo blisko. O nie, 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 nie. Dobrze. Mogłem chyba za nią wyskoczyć, starczyłoby. Dobra, ale skupiamy się na obrażeniach, żeby je zadać, bo ona teraz ucieknie na środek. Czekaj, bo to też zadaje obrażenia. Uch, dobra, uciekłem. To coś zbija? Nie. Więc muszę teraz cały czas uciekać, aż mi się skill odnowi. <laughs> Ej, a można gdzieś wejść na górkę, żeby nie biły mnie? Właśnie, szybko! A! Właśnie, właśnie na górkę, dobra. I stoimy tak. <laughs> Może mi nie zada obrażeń. Choć szczerze mówiąc, to niedobrze, bo się trochę tak stakują i czekają na mnie. Gorzej jak się zresetuje, to też jest pra- duże prawdopodobieństwo. Dobra, elemental skill już jest odnowiony, więc mogę chyba schodzić. <laughs> O, tu, dobra, schodzimy. <gasps> Czekaj, bo to może się zapalić. Tutaj. To jest trawa, więc może te klony będą padać wtedy. O, i to tyle. A! Dobra, właśnie na górę, właśnie na górę! <laughs> Dobra, jestem bezpieczny. <laughs> I tak ma ta walka wyglądać? To super. Szczerze mówiąc, przeraża mnie mój czasami geniusz. <laughs> Żeby nie, ucieka, nie uciekać cały czas przed przeciwnikami, po prostu wejdź tam, gdzie oni nie mogą wejść. Proste, no nie? A jakie genialne. A! Nie! <laughs> Skończyła się energia! Nie, właś, właś! Dobra. <laughs> To źle wygląda, jakby chciał mnie zjeść. No i koniec mojej energii. Ała, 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 właś, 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 szybko. <laughs> Ta strategia ma delikatną lukę, ale no cóż, trzeba sobie jakoś radzić, prawda?
<laughs> Ej, jednej już nie ma. Zostały trzy. To jak już biję dwie, teraz bym zrobił tak, że dwie. Jednej już nie ma, teraz drugiej nie będzie. Ej, to już teraz mogę normalnie biegać. Z dwoma sobie poradzę. Taką mam nadzieję. Odpalamy. Boink, boink, boink. Dobra. O, to ona. Znalazłem ją. Znalazłem właściwą. <laughs> O, dobra, jest stunik. Ej, to był dobry pomysł, to był dobry pomysł, żeby stanąć sobie po prostu na wysokościach. Tylko no co mi z tego, jak jeszcze jej nie pokonałem. Ona wstanie, zada mi, sprzeda mi strzała i się skończy moje rumakowanie. <gasps> Ale mi ograła, ale mi ograła. Dobra, ona mnie teraz ograła. <laughs> Poleciała za mnie. Nie widziałem, gdzie ona jest. Dobra, ale jest szansa, jest szansa, jest już pomysł, jak to rozegrać. <laughs> No, teraz na środek idzie, a ja skilla nie mam przygotowanego, żeby chociaż już na jednego się sfokusować. No dobra, robimy to co wcześniej. Ła, łaś! Dobra, tu jestem bezpieczny. Chyba. O, i tu staminy nawet nie tracę. Dobra, możecie podchodzić, chodźcie. No dawać, która pierwsza? <laughs> O! Oj, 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 za dużo! Ła, łaś, łaś wyżej! <laughs> Dobra, czekamy, skill się odnowi, możemy kontynuować naszą przygodę. No nie, za wcześnie. Dobra, trudno. Trzeba trochę bardziej kuki być. Dobra. O, nie! Wiedziałem, wiedziałem, że to tak się skończy. Już widziałem ten atak i mnie zmiotła planszy. Dobra, mogę się na jednym... A, od razu te klony atakują, dobra, ja bałem się, myślałem, że jednak nie, że od razu się nie... O, o, właśnie, dobra. O! <laughs> Ciekawe, gdybym nie, czy bym, gdybym nie skoczył, to bym dostał obrażenia, ale wątpię. <laughs> Dobra, odpalamy E, schodzimy. O, grzyb to był? O nie! Detonacja. Dobra, znowu. <laughs> Rany, mój geniusz jest po prostu przerażający. <laughs> Jak ograć bossa? To po prostu aż mi się wierzyć nie chce. W taki łatwy sposób. I teraz mamy chwilę spokoju. Możemy ją bić. <laughs> Problem jest taki, że stoi w tym ogniu. Jak ona zrobi jakiegoś skilla, to ginę. O, co to za ataki dziwne? Kiedy ona kastuje takie A O E ataki? O, znowu, znowu to robi. Znowu. Nie podoba mi się. O, o. Dobra, uciekamy. Uciekamy. <laughs> Na nasze, na nasze bezpieczne miejsce. Safe zone. <gasps> O! <laughs> Ej, to to zabawne jest, bo dostaję. <laughs> Wiecie co, na początku jak to na to w ten pomysł wpadłem, to pomyślałem, a dobra, one się zresetują, jak ja wejdę gdzieś wyżej, będzie trzeba od początku to robić, trzeba będzie znaleźć inny sposób. A tu jednak niespodzianka, można w taki sposób działać. Ła! Za każdym razem się boję, za każdym razem się boję, że dostanę. <laughs> Nie podchodź bliżej, bo boję się, że zaatakujesz. Poink, dobra. Uuu, jeszcze achievement za coś. Pewnie, że dwa razy udało mi się ubić w taki sposób. Wyciągnąć jej z tej iluzji czy coś takiego. Dobra, no to już G G. To już jest łatwo, jak dostaję takiego długiego stuna. No chyba, że teraz mi sprzeda mocnego klepa, a może mi sprzedać. Ona jest do tego zdolna. Dobra, teraz będę miał dłużej mojego... Nie!
O nie! Nie! Koniec, koniec, dobra. Koniec, kończymy. Finish. Easy. <laughs> Udało się, udało się, widzę, udało się. Znalazłem na niej prosty, łatwy sposób. Wystarczyło stanąć na tej skalnej półce. <laughs> Poczekać na elemental skilla i ją zbijać. Brawo. <laughs> Nie, naprawdę, to jest zmyślny boss, ale dość miękki, muszę przyznać, dość miękki. Ale przynajmniej chociaż się łatwo farmi i przyjemnie. A coś ciekawego dostanę? A oczywiście nie mam, nie mam resinów. Pierwszy raz na tym koncie nie mam resinów. <laughs> A to dlatego, że teraz farmię dużo artefaktów, żeby przebudować swoją lunę. A teraz dzięki wielkie za obejrzenie. Trzymajcie się. Hej, hej.